Ja tutaj Olga i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z House Flippera. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście 4614 łapek w górę. Wow! Jestem z Was niesamowicie dumna, nie wiem, co się stało, ale to jest bardzo, bardzo dużo. I w związku z tym mam dla Was tutaj taką malusieńką, albo w sumie bardzo dużą i bardzo płomienną i bardzo soczystą niespodziankę, więc jeżeli niespodzianka Ci się spodoba, koniecznie strzel łapkę w górę, zostaw suba, jeżeli podoba Ci się mój content i bez przedłużania zaczynamy. Okej, powiem Wam w sekrecie, że twórcy House Flippera dali mi taki sekretny, sekretny kod i mam wczesny po prostu dostęp do nowej aktualizacji, a w tej nowej aktualizacji jest miotacz ognia. Okej, nic nie mówię. Tutaj to jest nowa Gaenali, która się rozwija i pokazuje, bo z Gaenali, która robi 40-minutowe odcinki meblowania domów, to teraz chyba będziemy robić pożary. Więc słuchajcie, tutaj jeszcze są nowe meble, jeżeli Was to interesuje, tak właśnie wyglądają. Oraz chyba jest japoński ogród w Garden Flipperze, czyli w tym Garden DLC, którego niestety nie mamy, ale będziemy może mieli, jak będziecie chcieli. I weźmy, kontynuujmy grę, ponieważ jest podobno nowe zlecenie, które pozwoli nam wykorzystać właśnie ten miotacz ognia. No i jesteśmy, nasza wspaniała skrytko, okej. I jest poczta. Zobaczcie, jest Aleksander Ognisty, laser tag w bunkrze. Hej! W Starym Forcie chcieliśmy z kumplami stworzyć centrum laser tag. Jest jednak problem, otóż to, co zostaliśmy w środku, przerosło nas. Pomóż pozbyć się tego wszystkiego. No może poza paroma rzeczami, które można wykorzystać do wyposażenia aren. Skrzynie wojskowe i beczki powinny się do tego nadać idealnie. To spore zlecenie, ale może znajdziesz tam w środku coś, co pomoże ci uporać się z nim szybko. Tylko się nie poparz. Pozdro, Alek. Ja już czuję, że ja się poparzę, bo znając moje życie i to, że potrafię iść prosto i się wywalić albo o coś zrobić sobie, to już po prostu widzę moją przyszłość. Ale w ogóle w takim razie naszym zleceniem jest zrobienie tak jakby chyba areny do bicia się takimi, wiecie, pistoletami na lasery, z tego co rozumiem. W ogóle jest tutaj niesamowicie, niesamowicie brudno. Aha, jeżeli zauważyliście, że mam bardzo wysoki stan konta, to dlatego, że po prostu jak użyłam tego kodu, to autorzy powiedzieli, twórcy, a masz gaenali, jesteś w sumie biedna, więc damy ci trochę pieniędzy. Tak w ogóle bardzo im dziękuję, jeżeli to oglądacie. Więc mamy teraz dużo kasy, możemy kupić nareszcie ten domek na Księżycu. A tutaj odblokowaliśmy miotacz ognia. Gratuluję, odblokowałeś nowe narzędzie. Od tej pory będziesz mógł spalać wszystko, co jest w twoim zasięgu. Uważaj jednak, bo oprócz śmieci miotacz ognia spali też wszystkie cenne przedmioty, a nawet trawę. Jedynym ograniczeniem jest wskaźnik paliwa widoczny po lewej stronie butli. Gdy paliwo się skończy, wskaźnik będzie świecił się na czerwono. Kolejna butla jest dostępna do kupienia w sklepie. Okej. Powiem wam szczerze, że w sumie to ja się bardzo boję.
Okej. Czyli po prostu mamy... Aha! Wiecie co? To jest w sumie... Troszeczkę czuję się lepiej, ponieważ myślałam, że jak zacznę to podpalać, dosłownie ogień będzie się rozprzestrzeniał i podpali mi cały budynek, ale na szczęście tak się nie dzieje i po prostu... O, skończyło się... Co? Już się skończyło paliwo? Ale ja dosłownie delikatnie co uszyłam. No dobra, w takim razie zobaczmy sklep. Nie, nie chcę karty DLC. Na razie jeszcze nie. Czekajcie, to może powinno być w innych? Czekajcie, chyba nic tutaj nie ma. Nie, totalnie nic tutaj nie ma. To jest, chyba się nazywa paliwo. Tak, i ono kosztuje tyle kasy. Wow. Czy mogę je jakoś postawić gdzieś może tutaj? Halo, halo? Nie mogę tego postawić na zewnątrz. Okej, a mogę to w takim razie postawić wewnątrz? Najwyraźniej tak. Napełnij. Okej, i wyjmij łopatę. Czekajcie! To jest pierwszy raz, kiedy w ogóle używamy łopaty. What the hell? Znaczy, jeżeli mam być szczera, jeżeli mam być absolutnie szczera, powiem wam szczerze, że na razie nie jestem przekonana co do tego miotacza ognia, ponieważ wydaje mi się, że troszeczkę nie ma on sensu, znaczy pod tym względem, że po prostu bardzo szybko się, no bo zobaczcie, tak naprawdę możemy tylko nacisnąć, prawda? A miotacz ognia no pozwala nam to podpalić teoretycznie. Mogę robić tak. <laughs> Okej, to jest całkiem fajne. <laughs> Dobra, diabelska gaenali tutaj się pojawia. Ale powiem wam szczerze, no tak, dobra. Z jednej strony jest to fajne i jest to takie właśnie diabelskie, ale z drugiej strony jest duże chyba prawdopodobieństwo, że można coś podpalić. A jeszcze z trzeciej strony po prostu możemy tutaj nacisnąć, zobaczcie. Hops, hops. I czy to nie jest łatwe? Napiszcie w komentarzach, co myślicie o miotaczu ognia. Nie wiem, kiedy wyjdzie ta aktualizacja dla wszystkich. Ale mam nadzieję, że niedługo, jeżeli wam się podoba. Czy to mogę... Nie, musimy tutaj to wyczyścić. Oki. Nie, dobrze, wyczyścimy to, ale ja chcę po prostu wrzucić te skrawki. Czekajcie, czy musimy najpierw chyba wziąć ten gruz i go w ogóle... Zobaczcie, my bierzemy ten gruz. Proszę bardzo, zaprezentuj tutaj. Bierzemy ten gruz i odkładamy go po prostu. Bierzemy ten gruz i odkładamy go tak, wiecie, obok, nie? Teoretycznie powinna być, z jednej górki powinna się zrobić kolejna górka po prostu. Bo bierzemy gruz, proszę bardzo, i odkładamy gruz. Bierzemy go I odkładamy. Dobra. Tutaj widzę, że troszeczkę będzie nas to kosztowało czasu, więc może, słuchajcie, zobaczmy, co jest fajnego jeszcze tutaj. Widzę, że też, o Jezu, ile tu, zobaczcie, jaki tu jest syfeks. Bardzo duży syfeks. Wow. Niesamowicie duży syfeks. Wejdź może tu, Czekajcie, może jednak mi się spodoba. Ej. No dobra. To jest całkiem satysfakcjonujące, chociaż myślałam, że wiecie, będą wybuchy i tego typu rzeczy. Czy możemy podpalić kanapę? <gasps> Ej, możemy podpalić kanapę! Czy tak, znaczy, okej, to jest super satysfakcjonujące. Czy jest to potrzebne? Tak po prostu potrzebne takie, że nie da się bez tego żyć? Raczej chyba nie, ale i tak to jest całkiem fajna zabawa. Tutaj są jeszcze rzeczy do podpalenia. Musimy bardzo uważać, ponieważ tutaj jest trawa. Ale wiecie, to ja tak rozwaliłam tą trawę? Mam nadzieję, że nie. Wiecie co, to też jeszcze myślę na ten temat, że jeżeli by to było prawdziwe życie, oczywiście się śmieję, bo to jest tylko gra, to raczej chyba nie podpalałabym po prostu plastikowych butelek. To wydaje się dosyć niebezpieczne. Weźmy jeszcze tutaj te rzeczy. O. To ja może sobie zrobię tak, jak powinnam. Może po prostu użyję zwykłych rąk. Ale nie, no to jest jednak takie satysfakcjonujące. Właśnie to, że to one tak znikają, zobaczcie. Uuu. To jest jak w teledyskach na przykład Gosi Andrzejewicz. Nie pytajcie się. I on na przykład podpala zdjęcia jakichś swoich byłych, nie? I to tak płonie i jest taka dramatyczna muzyka i w ogóle wszystko. Uuu. Uhuhuhuhu. Wiecie co, mamy tutaj mnóstwo do zrobienia. Ja cały czas się bawię tym miotaczem ognia, ale może zajmijmy się tym, co mamy zrobić. Więc ja tutaj sobie polazłam. Skończmy wywalać ten gruz, okej? Bo będę cały czas o nim myśleć. Przerzućmy jeden gruz obok i jeszcze jeden gruz obok. I jak przerzucę gruz, to się z wami zaraz zobaczę. Okej, gruz przeniesiony. Ja tutaj jeszcze posprzątam i przeczyszczę, ale ogólnie chciałabym wam powiedzieć, że tutaj do końca miesiąca, to jest takie mini ogłoszenie, jeżeli kogoś to interesuje, na przykład jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to sorki, prawdopodobnie to cię nie interesuje, ale jeżeli chodzi o filmy, do końca miesiąca, słuchajcie, będą się pojawiały tylko w weekendy, dlatego że mam do ogarnięcia jeszcze parę rzeczy związanych ze szkołą, ale od lipca startujemy z nową serią.
W ogóle wiem, cieszę się, że podoba Wam się House Flipper, który też jest nową serią, ale będziemy mieli inne. I chciałabym też zacząć więcej robić live'ów, szczególnie pogadankowych, bo wiem, że niektóre osoby bardzo to lubią. No i ja w sumie też bardzo to lubię. I jeszcze chciałabym po prostu porobić parę rzeczy związanych z po prostu, to się nazywa lifestyle? Nie wiem, coś takiego jak quizy, tylko może fakty albo jakieś boyfriend tagi czy coś, to by było super. Więc nie mogę się tego doczekać, ale niestety musimy poczekać, bo... Ej, ja właśnie walnęłam tym ogniem w beczki z olejem. Okej, Gaenali, przestań na razie rozmawiać. Powiesz widzom to, to trzeba później. Uważaj na razie, bo zaraz możesz wybuchnąć. Okej, w takim razie ja się tutaj zajmę czyszczeniem. A wracając, nie mogę się po prostu doczekać wakacji i wszystkiego to, co nas czeka, bo mam nadzieję, że czeka nas dużo. Okej, chyba wróciliśmy do punktu wyjścia. Tak, pamiętam tutaj tą dziwną, prawie przypaloną trawę. Czy musimy tutaj coś zrobić? Tak, musimy ogarnąć tutaj jeden bezpiecznik. Na szczęście to jest bardzo, bardzo łatwe. Zamknijmy to. Tutaj jeszcze widzę zabrudzenia gdzieś. Tutaj gdzieś? Przepraszam? Czy ja źle... Powiem Wam szczerze, że ja mogę nie widzieć tutaj zabrudzeń, ale też podobno to jest ogólnie wersja, która jeszcze nie powinna być, więc mogą być bugi i tego typu rzeczy. Okej. Weszłam chyba na jakiś dach tutaj. Zejdźmy może, co? Bo boję się, że wlezę gdzieś i mnie wywali, albo gra nie będzie wiedziała, gdzie jestem i się skraszuje, a to by było bardzo, bardzo smutne. Tak w ogóle, cały czas przychodzą mi nowe umiejętności, więc ciekawa jestem, co tutaj możemy zrobić. Możemy sprzątać jeszcze szybciej o 85%, więc zróbmy to. Możemy burzenie szybsze oraz wielki młot profesjonalisty. Zróbmy wielki młot profesjonalisty i może burzenie oraz negocjacje. Słuchajcie, jesteśmy prawie na endgame, jeżeli chodzi o te umiejętności, ale w sumie pracujemy nad tym od 15 odcinków, więc to nie jest takie bardzo, bardzo dziwne, że już prawie wszystko wymaksowaliśmy. Tutaj wciąż widzę jakieś po prostu zabrudzenia, ale zobaczcie, tutaj na przykład tego szkła rozwalonego nie mogę się pozbyć. Prawdopodobnie to jest właśnie jakiś bug, którego nie da się na razie ogarnąć, więc ja to sobie zostawię. A my może zajmijmy się w końcu jakimś tutaj pokojem. Oni każą nam, nie, zadanie. Tutaj mamy jakieś takie, zobaczcie, drewniane stoły oraz jakąś chyba sofę. Okej, czyli to jest taki bunkier facetów. Dobra, rozumiem. Cały czas przeklikuję, o to mi chodzi. Okej, mamy ciemną kanapę. Jaki fajny kolor mógłby pasować? Wydaje mi się, że czerwony, ponieważ fajnie to by chyba współgrało właśnie z tymi po prostu cegłami. Albo brązowy, wiecie co?
Chyba czerwony bardziej mi się podoba. Czy to wygląda spoko? A, nie podoba mi się. Użyjmy czegoś ciemniejszego. Może nie tyle co kolor. Dobra, zróbmy czarny. Na szczęście to nie jest challenge, nie kupuj czarnych mebli gaenali. Więc ten czarny naprawdę pasuje. Będzie super komponował się z resztą pokoju, mam nadzieję. Musimy również kupić po prostu lampy. Chyba dwie, tak, dwie. Gdzie możemy je umieścić, aby było ok? Może tutaj? Oraz tutaj? Nie wiem. Takie mam przypuszczenia. Musimy jeszcze kupić ekspres do kawy. Postawmy go na razie na podłodze, ponieważ nie mamy żadnych szafek jeszcze. Mamy jeszcze tutaj nowoczesną szafkę kuchenną. Okej, no to znaleźliśmy miejsce na postawienie naszego ekspresu. Ale jaki możemy tutaj to zrobić? Żeby pasowało oczywiście do wszystkiego. Może ciemną... Nie, ciemna wiśnia raczej nie będzie pasowała. Może takie coś? Nie, nie podoba mi się. Wybierzmy jakiś inny kolor. Czekoladowy buk. Nie widzicie tego, co się teraz dzieje, prawda? Może zlew innego koloru. Nie biały, nie. Szary, nie. Srebrny. Srebrny to jest w ogóle niebieski, nie będzie pasował. Złoty? Okej, może być. Tutaj wcale nie wybrałam kolejnego czarnego mebla. Absolutnie nie. W sumie ten żółty jest, nie lubię, powiem wam szczerze, złotego. Ale tutaj nawet wygląda całkiem, całkiem okej. Musimy jeszcze dokupić stół do jadalni. Gaenali, uspokój się, tutaj nie może być wszystkie czarne rzeczy. Nie, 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 nie. Gaenali, absolutnie nie. Musimy wybrać jakiś inny kolor. Białe drewno raczej nie, bo będzie się bardzo, bardzo kurzyć. Weźcie pod uwagę, że tutaj cały czas będą jakieś dzikie akcje, więc nie możemy wybrać jakichś takich jasnych kolorów. Może taki? Czy ty będziesz pasował? Okej, ty całkiem pasujesz, chociaż wyglądasz troszeczkę pospolicie, biorąc pod uwagę te ściany. Dodajmy jeszcze do tego... O, musimy dwa kupić! Okej, tego się nie spodziewałam. Nie wiem, gdzie postawię drugi. Może tutaj? Okej, może być. Musimy dokupić jeszcze do tego jakieś fotele. Może, żeby akurat będą pasowały do tego. Powiem wam, czekajcie. Postawię ten drugi... 7? Okej. To pewnie dlatego było tyle. Musieliśmy kupić aż dwa stoły do jadalni. Ogólnie dziwna sytuacja, no ale w sumie to ma być jakiś taki zagajnik dla mężczyzn, więc pewnie będzie ich przychodziło całkiem dużo. Nie wiem, dlaczego musiałam przekręcić akurat to krzesło. No bo wiecie, samo ogarnięcie tak naprawdę takiego miejsca pewnie dużo kosztuje, więc raczej idą na składki.
Czekajcie. Dobra, może być. Co mi się nie podoba, to to, że te po prostu krzesła moim zdaniem nie pasują do stolika, ale to są jedyne krzesła, których możemy użyć. I musimy jeszcze kupić dwa telewizory. Okej. To jeden tutaj postawmy. A drugi może... Oj, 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 oj. Już widzę, że to kompletnie nie ma sensu to, co zrobiłam. To kompletnie, słuchajcie, nie ma sensu. Musimy przestawić tę sofę tutaj, aby ona miała dojście do telewizora. O tak. Okej, jest spoko. Ale tutaj w takim razie coś nie działa. A gdyby to przestawić... Czekajcie, chyba mam pomysł, ale zaraz musimy go ogarnąć. Bo tak pomyślałam, że może przestawmy tę szafeczkę po prostu tutaj, bo ona i tak będzie prawdopodobnie tylko na jakieś, wiecie, kubki do kawy, herbatę, tak mi się wydaje. Więc nie będzie w sumie za bardzo uczęszczana. To postawmy tutaj. Weźmy ten telewizor oraz... Czy to jest ten sam kolor? Wzięłam dwa stoliki w dwóch innych kolorach. Prawie tego nie zauważyłam. To był cedr, prawda? O. Dobra. O. Jak to teraz wygląda? Może być, okej? Nie jest najgorzej, ale nie jest najlepiej. No zgadzam się, no trochę dziwnie, trochę dziwnie, ale każdy ma dostęp do telewizora, więc to się liczy. Czy tutaj coś jeszcze musimy zrobić? Nie, tutaj po prostu będą te lasery, tak? Walki na lasery. Tutaj jest wszystko zrobione, zobaczcie. Chyba została nam tylko ta przeklęta łazienka, prawda? O, nie, jeszcze tutaj musimy zrobić kolejny taki salon. I trzeba zrobić coś z łazienką, prawda? Wywalmy po prostu to. Po prostu niech to zginie. Musimy tutaj wszystko wyczyścić, żeby dało się po prostu na czym pracować. Coś jest jeszcze chyba po drugiej stronie. Dobra, może zajmijmy się tym później, bo nie będę latać przez cały budynek, aby usunąć zabrudzenie na tamtej ścianie. Tutaj musi być toaleta. Może być w sumie O, taka jest okej. O. Hops, hops. I okej, użyliśmy w takim razie toalety. Oraz wiszącą tą. U, jaka ładna! Bardzo ładna.
Może takie coś? Ten będzie... Nie, czekajcie. O, ta będzie pasowała do tutaj, do toalety. Tak w ogóle powiem wam szczerze, że... Przepraszam. O, okej. Powiem wam szczerze, że jestem naprawdę szczęśliwa, że po prostu twórcy House Flippera do mnie napisali, bo wiem, niektórzy mogą pomyśleć, ale Gaenali, ty masz sobie bardzo duży kanał, ja mam na przykład o wiele mniejszy. I wiem, ale jeżeli chodzi o te, tak jakby perspektywy, to ja jestem dosyć takim, no, mniejszym kanałem niż inni, tak? I po prostu naprawdę to jest dla mnie takie wow i byłam, powiem wam szczerze, trochę w szoku, że ktoś mnie w ten sposób zauważył. Więc bardzo dziękuję. Możecie być ze mnie dumni. <laughs> Dobra, i musimy jeszcze tutaj posprzątać śmieci. Coś się tutaj pokazuje. Czyli co? Pewnie znowu musimy wejść na dwór, prawda? Dobra. Zostawmy to na razie i zróbmy kolejny... Zobaczcie, to jest to samo dosłownie to, co było. Weźmy od razu... Kupmy wiele. Aha, i jeszcze wiem, co chciałam wam powiedzieć. To, że dostałam w cheatach kasę, to nie znaczy, że chciałam ją dostać, bo na początku w ogóle myślałam, czy mogę jakoś innego save'a załadować, aby zagrać w tę grę. Znaczy w tę grę, w ten update, ponieważ jakoś wolałam sama po prostu ogarnąć sobie kasę. Nie za bardzo przepadam za cheatami, chyba że mówimy o Simsach. I ogólnie jakoś tak, no mam te 300 tysięcy, ale nie martwcie się, cały czas będą zlecenia. Najwyżej po prostu kupimy te domy, które nie udało się nam wcześniej kupić, czyli na przykład właśnie ten dom na Księżycu, który był na Prima Aprilis, albo jakieś takie inne wille, żebyśmy mogli coś tutaj ogarnąć z tymi rzeczami. Ale to pewnie w kolejnych odcinkach. Wiecie co? Chyba zrobię po prostu taki sam po prostu pokój jak tamten, siostrzany po drugiej stronie. O. I jak zwykle stawiam tutaj, wiecie, randomowo. Nie myślę na razie tutaj totalnie powinno być, tak ładnie, żeby było. O. Oj, w sumie jeszcze jak was zagaduję, chcę się was zapytać, jak w ogóle wam minął rok szkolny? Czy już skończyliście? Chyba jak to wrzucam, to nie, jeszcze chyba nie skończyliście, bo mi zostało troszeczkę, ale już nie mogę się doczekać wakacji, bo już po prostu nie mogę. Już po prostu nie mogę, powiem wam szczerze. I nie mogę się po prostu doczekać odpoczynku. Troszeczkę się martwię wielkimi upałami i tym, że trzeba będzie golić nogi bardzo często i czasami to bardzo boli, ale powinno być inaczej okej, prawda? Dobra, musimy jeszcze kupić drewniane biurko dwa razy. Okej, może po prostu weźmy taki jak tamten. Zobaczcie, i do tego będą chyba pasowały te krzesła.
Więc postawmy je na razie tutaj tak. Musimy kupić jeszcze dwa wiszące telewizory. Możemy je na razie tak postawić oraz i 10... A, okej, na spokojnie, to są te takie na lasery. To spokojnie, Gaenali. Nie bierzesz prawdziwych pistoletów, bo to by było dziwne. To tak, ale na szczęście to jest tylko takie chyba na kulki albo na lasery. O, okej. I cały czas jest posprzątaj śmieci 96%, ale mam nadzieję... Czekajcie, to jest może tutaj coś? To jest po prostu jakiś cień. Nie, to jest cień. To musi gdzieś być po drugiej stronie, chyba że tutaj coś mogę nacisnąć. O! Dobra, udało nam się. Uff, jest na 100%. Ułóżmy jakoś... Czekajcie, jakby to można było fajnie zrobić? Może postawmy tutaj jeden telewizor. Tak właśnie myślę. I jedną kanapę... Trudne to jest, powiem wam szczerze. Ponieważ jedną kanapę możemy postawić w ten sposób. Czy możemy ją postawić w ten sposób? Halo? Możemy ją postawić w ten sposób. Nie mam pomysłu na to pomieszczenie. Dużo jest tutaj rzeczy. Okej. Chcę postawić tę kanapę, aby ona była tak na środku pokoju i można było z niej oglądać telewizor, ale ten telewizor wydaje się taki malutki w porównaniu do tej wielkiej kanapy. Troszeczkę rip. No troszeczkę rip. Okej, dobra, udajmy, że nic się nie stało. Tutaj postawmy w ten sposób. Czekajcie, a gdzie ja wtedy postawię te biurka? Dobra, może te biurka... Może w tak? Okej. Nigdy nie byłam w takim miejscu, więc chyba lepiej radzę sobie z tym zrobieniem pokojów dla dzieci. <laughs> To na pewno jest dla mnie łatwiejsze. I tak w ogóle, a propos tych pokojów dla dzieci, bardzo jestem ciekawa tych nowych mebli. Może użyjemy je w kolejnym odcinku, jak będziemy renowować jakiś dom. Zobaczymy. Tutaj postawmy tę jedną, tą. Okej, i co ja mam zrobić z tymi dwoma tymi? Może postawmy ten... Nie, to będzie głupio wyglądać. No ale nie mamy innego wyjścia. Ajajaj. A gdybyśmy może zrobili taki jeden wielki stół po prostu? Co na ten temat myślicie? Uważacie, że to jest dobry pomysł? Nie słyszę was. Ostatnio was słyszałam, już teraz was nie słyszę. Więc w takim razie zrobimy po mojemu. I zrobimy jakiś taki wielki stół. Okej. O.
Okej. I to postawmy tutaj. O tak. Niestety chyba brakuje nam jednego krzesła, żeby to miało ręce i nogi, ale powinno być chyba ok. Po prostu postawmy jedno tutaj, jedno tutaj oraz po prostu jedno tutaj. Dobra. Ej, powiem wam szczerze, nie wyszło to tak źle. Naprawdę jestem z tego całkiem zadowolona. Tutaj już skończyliśmy wszystko. Wydaje się, że zostały nam tylko zabrudzenia. Tak jak wam mówiłam, z tym nic niestety nie mogę zrobić. Czy tak jest w tych innych przypadkach? Tak, tutaj jest to samo. Czy mogę coś podmyć, żeby się ogarnęło? Halo, halo. Czy mogę coś podmyć? Najwyraźniej nie. Najwyraźniej te zabrudzenia również są... Czy może tutaj coś, co mogę złapać? Nie, zobaczcie, nie mogę nic złapać, nie mogę nic tutaj z tym zrobić, niestety. W ogóle bardzo dużo pieniędzy dostaniemy za to zlecenie. Wow. Okej. To wiecie co? Dobra. Czy ja powinnam to zrobić? Nie, nie powinnam tego zrobić. Czy mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiejś kary? Dzięki, Gro, że mi zapisałaś i sprawiłaś, że teraz jeszcze bardziej się boję. I co się zrobi? Co się zrobi? Ugh! Okej, w takim razie miotacz ognia sprawia, że trawa jest betonem. Dobra, nie pytałam. Skończmy w takim razie to zlecenie. Na szczęście nam kasa nie uciekła. I co, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że ten odcinek był taki trochę randomowy, ale chciałam wam pokazać właśnie nową aktualizację i pewnie troszeczkę będzie krótszy, więc nie martwcie się, kolejny na pewno będzie dłuższy. Życzę wam bardzo miłego dnia albo miłego wieczora i w ogóle no co? Do końca, tak jak wam mówiłam, miesiąca niestety będą dwa filmy tylko w weekend, ale ja się z wami żegnam. <gasps> Słowo klucz. O Boże. Oczywiście, że miotacz ognia. Dobra, okej. To ja się z wami żegnam tak naprawdę. Do zobaczenia do kolejnego, rozgadałam się i cześć!